Dzień dobry. Dziś przychodzę do Państwa z czytaniem na temat jakiejś nowej energii, która zbliża się do Was. Bez względu na to, czy jesteście mężczyzną, czy kobietą, proszę odczytywać to jako jakieś, jakąś nową osobę na horyzoncie, jakieś nowe uczucie, nową relację. Dla niektórych może to być już ktoś, kto, o kim wiedzą, kto daje już jakieś oznaki zainteresowania. Dla, dla innych może to być zupełnie ktoś nowy, um, niespodziewany. Chciałabym sprawdzić właśnie, jakie to będzie uczucie, co ta osoba, która do Was przyjdzie, zbliży się, przyniesie ze sobą. Jaka jest, kim jest, może uda mi się wyczytać z kart. Chciałabym, żeby karty powiedziały mi tę historię. Zacznę od energii tej osoby, energii głównych, żeby dowiedzieć się o tej osobie więcej. A później jeszcze dopytam kartami Tarota i Lenormanda, ale najpierw energie główne. Co to za osoba? Odwaga. Odważna osoba, odważny człowiek, nie bojący się. Przynajmniej na tę chwilę mogę powiedzieć, że e, niewielu rzeczy się boi, jest nieustraszony. Ops, za dużo. Jednej karty potrzebuję. Może ma taką dużą energię ten człowiek. Cuda. Kolejna karta, która charakteryzuje tego człowieka. Mamy dom dwunasty. Osoba bardzo uduchowiona. Może to być też osoba, która wejdzie z wami w jakąś karmę, stworzy jakiś związek karmiczny.
i jest Wam w jakimś sensie potrzebna, czy niezbędna do Waszego wzrastania, do Waszego rozwoju. Ale jeśli nie, to osoba bardzo e, uduchowiona. Dom dwunasty jest odpowiedzialny właśnie za, za religijność, za duchowość, za mm, głębię, za przepływy ze wszechświatem. Spójrzmy dalej. <clears throat> Może dojść do jakiegoś nawet narzeczeństwa, do planów. E, ta osoba może mieć w stosunku do Was bardzo poważne, poważne plany. W tym domu dwunastym to też może być właśnie e, energia osoby, która, dla której wiara jest bardzo ważna i która e, swym oddaniem i swym e, całym sobą jak gdyby uosabia osobę, która e, chciałaby zawrzeć kiedyś związek małżeński. E, to nie jest jakiś ignorant, nie jest to jakiś, jakiegoś typu skoczek. Mm, wydawałoby się i wydaje mi się, że to jest osoba dosyć odważna, e, która sięga po swoje, dla której nie ma niczego niemożliwego. Może nawet w jakiś sposób próbować Was przytłoczyć, czy też Wy możecie czuć, że ta osoba w jakiś sposób jest bardzo taka mm, atakująca, zaczepiająca, że bardzo jej zależy, ale on czy ona zwyczajnie wierzą w to, że coś dobrego musi się udać, że jeśli mm, nie teraz, to kiedy? Jeśli nie z Wami, to z kim? Więc to jest tego typu osoba. Generalnie nie ma co się jej bać. Jak na razie wskazuje na osobę godną zaufania i zdecydowaną. Ups, też za dużo. Tak, zdecydowana, mm, dosyć taka szybka w podejmowaniu decyzji. Karty mi wypadają, co mi się nieczęsto zdarza. Możecie czuć tę energię już, możecie już odbierać od tej osoby energię. Może już nawet teraz wiecie, o, o jaką osobę chodzi. Może ktoś jest w waszym otoczeniu, kto reprezentuje akurat taki typ osobowości.
czy energii. Odczuwacie ją od tej osoby. Co jeszcze możemy o niej powiedzieć? I mamy kaczki. Intuicja. Osoba, która też odznacza się wysoką intuicją, czyli też właśnie tutaj, jeśli chodzi o duchowość, na wysokim poziomie ma rozwinięte życie duchowe, duża intuicja. Intuicyjnie potrafi wyczuć, czy też wczuć się w drugiego człowieka. Może też mieć dużą empatię. Może też wiedzieć, co jest dla niej dobre, czy też może nawet wiedzieć, być takim dobrym psychologiem, nauczycielem. Wsłuchaj się w muzykę swojej duszy. Zaufaj swojej intuicji. Energie takie zamknięcia, braku otwartości nie są dla ciebie. Czyli <clears throat> osoba ta bardzo ufa swojej intuicji. Bardzo postrzega też świat i innych poprzez swoją intuicję. Być może właśnie tutaj jest jakaś w was karma do przerobienia i to gdzieś jest przez nią wyczuwane. Gdzieś wyłapuje to, że właśnie z wami to połączenie będzie bardzo, bardzo korzystne, bardzo potrzebne, bardzo duży wpływ będzie miało na, na jego czy na jej życie. Um, ale widzi was jako spełnienie też swoich marzeń. Jesteście dla niej, dla tej osoby cudem. Um, wydaje się, że myśli o was poważnie. Nie, nie należy jej odpychać, tak? Nie należy jej odrzucać, bo ona zrobi wszystko, wszystko, żeby was zdobyć, tak? Tutaj jest taka energia. Pędzę, lecę, pokonuję wszelkie przeszkody, żeby dotrzeć do celu. Dla niektórych też, żeby nawet z innymi wygrać, pokonać rywali. Dlatego ta prędkość jest tutaj ważna, bo być może ktoś jest z wami jeszcze zainteresowany. Ta osoba może to wyczuwać, bo właśnie ta intuicja na wysokim poziomie u niej pracuje i no jest w stanie zauważyć to, wyłapać. I co jeszcze?
Tak, no i mamy samą tę osobę. Bardziej chodzi tutaj o pana, wydaje mi się, jeśli oglądają kobiety. E, natomiast może tu być zamiana energii oczywiście, jeżeli oglądają mężczyźni, e, <clears throat> to jest to, e, jest mowa o tej osobie i on jest w tym wszystkim bardzo zainteresowany właśnie wami. On chciałby wam nieba uchylić. Jest stabilny, jest oddany, jest zdecydowany, jest w energii męskiej. Jeśli to jest kobieta, to też jest bardziej w energii męskiej, w energii działania, energii zdecydowania, energii myślenia o przyszłości z wami. Więc to jest na pewno ktoś też w takiej um, wysoko rozwiniętej energii męskiej, dojrzały mężczyzna, który wie, czego chce i po co może sięgnąć. I teraz zapytam jeszcze kart Tarota, co głębiej kryje się, jeśli chodzi o tę osobę, która pojawia się na horyzoncie, która dopiero się zbliża, nadchodzi nową miłością, nowym uczuciem, nową relacją. No i popatrzcie, mamy głupca. Głupiec, nowy początek. To już pierwsza karta mówi o tym, że człowiek nie waha się, nie boi się zacząć czegoś od nowa. Mamy też króla buław. Król buław, który też świadczy właśnie, czy potwierdza tylko tę prędkość, to zdecydowanie, tę odwagę w takiej, w takim dobrym przesłaniu, w dobrym tego słowa znaczeniu, bo król buław e, też może być dosyć wybuchowy, e, jeśli jest e, w zależności od kart, które, e, z którymi się pojawia. Ale tutaj wydaje mi się, że to już jest energia takiej osoby, która wie, czego chce, która dąży do celu, która z niejednego pieca jadła, poznała życie I teraz jeśli podejmuje decyzję, to chce już w niej wytrwać. To nie jest rycerz buław, który może być jeszcze niezdecydowany, może krążyć to tu, to tam, zmieniać jeszcze kierunki swoich zainteresowań. Tu nie. Król buław charyzmatyczny, odważny, męski, niczego mu nie brakuje. Inteligentny, przystojny. Kiedy trzeba zawalczyć, też potrafi. Kiedy trzeba mm, podjąć decyzję, też potrafi. Nieustraszony, nie boi się niczego. I tutaj w tym, w tej relacji on też reprezentuje kogoś, kto się nie boi. W tym głupcu również zapowiada, mm, czy też mówi o sobie jako o kimś, kto odważnie zmierza do celu, kto jest gotów właśnie na, na ten nowy związek, na tę nową miłość, na nową relację właśnie z wami, z tą osobą. I niestraszne są mu jakieś niespodzianki, które go po drodze y, mogą spotkać. Tutaj może być nawet też w tym um, um, głupcu może być tak, że on również może marzyć o dzieciach nawet z wami w przyszłości. On już myśli o stabilizacji z wami, o narzeczeństwie, myśli bardzo poważnie o was i też może myśleć, myśleć o tym, że chciałby z wami mieć dzieci. Także to w zależności od tego, jak do was pasuje, jak to odbieracie, ale pamiętajcie, że też to nie jest dla wszystkich. To jest dla jakichś osób, które, z którymi akurat to czytanie zarezonuje. Jeśli nie w całości, to przynajmniej w części, ale no bierzcie to, co dla was, tak jak zawsze. Resztę zostawcie dla innych. Co jeszcze możemy o tym panu powiedzieć? Mamy pięć buław, czyli też osoba, która nie boi się konkurencji, nie boi się zawalczyć, nie boi się um, pokazać, e, że potrafi postawić na swoim, kiedy trzeba. Jako ten król buław, ta energia ognista, może też e, niektórym się wydawać, że pnie się po szczeblach na przykład kariery, pnie się, żeby zdobyć cel swój na siłę, tak dosyć nie znosząc słów sprzeciwu.
To już wtedy zależy od Was, czy, czy akurat na taką osobę czekacie, czy z taką osobą też będziecie dobrze współgrać. Chociaż jeśli to jest karma, to przypuszczam, że mm, może być tak, że Wy też nie odmówicie, że to będzie jednak coś, co spowoduje, że też wskoczycie w ten związek, w tę relację. Bo również poczujecie ze swojej strony coś do, to Wam dużo da. I Wy to poczujecie, że to Wam właśnie może dać. I co jeszcze? Pięć mieczy. Czyli też jest taki nieustraszony. Nie boi się też przegranej, nie boi się, że ktoś zwycięży, nie boi się, raczej jest przekonany o tym, że, że to on mm, lubi wygrywać, czy potrafi wygrywać. Ale jeśli nawet zostałby pokonany, to on się z tą porażką po, potra- będzie potrafił pogodzić. On przyjmie to z honorem. Poczuje może jakieś ukłucie, ale przyjmie to z honorem. To nie jest osoba, która by się czegoś bała, czy bałaby się stanąć w szranki z kimś, żeby zawalczyć o swoją miłość, na przykład o swoje uczucia. I mamy trójkę mieczy, tak, która tutaj potwierdza nam to, że on tych energii niekorzystnych dla siebie się nie boi. On w tym głupcu idzie przed siebie z podniesioną głową. Nie jest dla niego straszne. Pojawiają mu się w głowie jakieś dosyć trudne myśli ograniczające go, ale on szybko się ich pozbywa. Szybko przeradza się to jednak w jego odwagę. Jego odwaga bierze górę. Dziewięć kielichów dąży do spełnienia. Pokazując, co potrafi, idąc przed siebie zdecydowanym krokiem, idąc po swoje, pokazuje, co potrafi, po to, żeby właśnie na końcu zaznać tego spełnienia, poczuć, poczuć tę, to uczucie, o które mu chodzi, bo tutaj jeszcze do tej pory nawet nie było o uczuciach, było o jego odwadze, karty mówiły o jego męstwie, o, o jego waleczności, o jego sile, ale on ma też uczucia. On czuje, że to może być relacja dla niego. Te uczucia się odzywają.
I tu mamy odniesienie do, do tej jego e, uczucia porażki, czy też zwycięstwa. Jeśli już walczy, to walczy po to, e, walczy fair, walczy, walczy fair play, e, to jest e, jego, on po prostu się nie boi zawalczyć, ale w tej walce swojej, e, w tych, w tej gonitwie też czasami w życiu, pomiędzy ludźmi, czy też z jakimś konkurentem, on walczy sprawiedliwie. On nie chce wygrywać tylko po to, żeby wygrać. Albo jak też jak przegra, to on się pogodzi z przegraną. To, co Wam mówiłam. On się pogodzi z przegraną, nawet jeśli odrzucicie go. Eee, I przyjmie to z pokorą. Przyjmie, będzie oczywiście wtedy może być e, smutny, może być zraniony, może poczuć się zraniony, ponieważ dążył do, e, do, do tego szczęścia z Wami. Ale przyjmie to z pokorą, nie będzie, nie wiem, kłócił się, nie będzie się awanturował. To nie jest już ta energia. On pokazuje, co potrafi, ale jeśli go odrzucicie, to on nie będzie wam wchodził w drogę ku waszemu szczęściu z kolei. Co jeszcze? Siła i as pentakli, czyli on czuje. On czuje, że też inni go odbierają jako e, osobę wyważoną w tym dążeniu do swojej stabilizacji. Jest zdecydowany, jest męski, bo uważa, że taki powinna być, powinien być mężczyzna, ale jednocześnie właśnie to, co powiedziałam, on się nie awanturuje, on nie musi tej siły swojej udowadniać nikomu. On swoją łagodnością, umiejętnością dyskusji, czy też podejścia do ludzi, empatią, zrozumieniem, wyczuciem, asertywnością, on potrafi zapanować nad sytuacją. Wie, że dostał szansę, wie, że byłybyście, czy bylibyście cudem, spełnieniem marzeń jego.
I dąży do tego. Ale czy to się uda, on nie wie. On się ze wszystkim pogodzi. Nawet z tym, jeśli przegra, też się pogodzi. I będzie też silny, jeśli odrzucicie jego, jego ofertę, jego zainteresowanie sobą. Będzie mu, oczywiście mu przykro. Poczuje, poczuje się troszeczkę nie tak, bo, bo nie, nie po to wszystko robi, żeby wam się pokazać z jak najlepszej jego zdaniem strony, ale jeśli nawet odrzucicie to, to on pozostanie zrównoważony, pozostaje w tej, pozostanie w tej swojej mocy. I mamy siedem kielichów. Jest rozmarzony. Jest rozmarzony na wasz temat. Um, tak naprawdę myśli, czego może się po was spodziewać, kogo wy, e, czy czego potrzebujecie, co byście chciały, czy chcieli, e, czego oczekujecie. Um, on może dać wam bardzo dużo różnych uczuć. Bardzo e, głęboko te uczucia są w jego, jego duszy zakorzenione i on korzysta z tych swoich uczuć. To nie jest osoba, która tylko się gdzieś tam pobije z kimś, żeby udowodnić, jaki jest silny. To jest osoba zdecydowana, wiedząca, czego chce, ale jednocześnie też bazująca na uczuciach i czerpiąca z uczuć. I też patrząca na uczucia innych, doceniająca uczucia innych. Więc nie wydaje się, żeby ten człowiek był w jakiś sposób dla Was zagrażający Wam, ale oczywiście mm, Wy możecie mieć trudność z jakimś wyborem, możecie mieć, możecie patrzeć nieufnie, e, może to trwać jakiś czas. Teraz karty mi nie pokażą, czy to będzie, czy wy wybierzecie, czy nie. Natomiast możecie mieć jakiś um, swój własny, um, być może własne wyobrażenie o mężczyźnie, I możecie mu przez, też nie, nie ufać, nie wierzyć, że to, co on wam obiecuje, czy ta energia, z którą on wchodzi w wasze życie, to ma wyjść wam na dobre. Bo z wierzchu ta pierwsza warstwa może być dosyć taka um, szybka i zdecydowana. On może was zarzucać różnymi informacjami, telefonami, może chcieć się z wami często spotykać, umawiać. To może wam się nie podobać. Możecie tutaj węszyć jakieś, jakieś niecne zamiary. Ale tak naprawdę to jest człowiek o gołębim też sercu. I też cierpi wtedy, kiedy to serce jest złamane, wtedy, kiedy przeżywa, wtedy, kiedy coś mu się nie uda. Ale też potrafi się z tym pogodzić, potrafi e, przyjąć to, wziąć to na klatę. Jeśli go nie wybierzecie, to on e, będzie przynajmniej miał czyste sumienie, że chciał skorzystać z tego asa pentakli, tego asa na szczęście, bo to jest szansa u niego na szczęście z wami. I teraz tylko wy, teraz tylko czeka na to, co wy mu na to odpowiecie. Więc jeśli miałabym posłuchać kart i doradzić, nie obawiajcie się tej osoby. Spójrzcie po prostu głębiej, bo ta, ten człowiek ma swoją głębię, może nie pokazywać na zewnątrz, ale ma, myśli bardzo, bardzo tak rozsądnie, ale również i potrafi obdarzyć uczuciami. Dziękuję za to czytanie, za dzisiaj, za wysłuchanie. Dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje od nowych. Cieszę się również, jeśli otrzymałam od Was jakieś komentarze, jakieś znaki, jak zawsze. Było mi bardzo miło. I do usłyszenia kolejnym razem.